Gdy potrzebuję wydrukować dokument, pierwsze co robię, klikam Ctrl P po to, żeby obejrzeć sobie podgląd wydruku. No i teraz zobacz, mam tutaj pokazane takie informacje, że no, moje aktywa wydrukują się na czterech stronach. To jest strona pierwsza, przechodzę na stronę drugą. Na stronie drugiej mam w pionie kolejne dane, a potem jeszcze kolejne. I tu się zaczyna problem. Dlaczego? Ponieważ pojawia się błąd. Dziel 0. Oczywiście mogę to ukrywać w arkuszu, ale zobacz, jak można to zrobić, nie ukrywając tego w arkuszu. Po pierwsze, poproszę Excela, żeby to wszystko wydrukował mi, no właśnie, nie na dwóch stronach na szerokość. Więc wezmę sobie rozmiar rzeczywisty, zamienię na dopasuj wszystkie kolumny do jednej strony. To oczywiście siłą rzeczy spowodowało, że moje dane zostały ściągnięte do jednej strony szerokości. Ale popatrz, moje błędy wyświetlają się nadal, tak? Co mogę zrobić, żeby przestały? Ustawienia strony. I tutaj w zakładce arkusz mam coś takiego jak błędy komórek jako. No i wyświetlane. Jeśli rozwiniesz listę i napiszesz puste, ND czy kreseczki, ja zostawię kreseczki, OK, to wtedy zobacz, zamiast tych błędów wyświetlają Ci się kreski. Jeśli potrzebujesz szybko zrobić wydruk, to jest to świetne rozwiązanie. Excel i zrobione.